Dniu zabrzmiały w tej katedrze słowa wezwania: bądźmy pielgrzymami nadziei. Tak, bo przecież rok jubileuszowy, rok dwa tysiące dwudziesty piąty, rok jubileuszu wcielenia Słowa Bożego, rok przyjścia na świat naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest więc już oswojone i osłuchane to, co wypisano na drogowskazie Kościoła na cały rok, pielgrzymi nadziei. Z tym większą uwagą przyjmujemy to samo wezwanie na czas Wielkiego Postu, bo ten święty, dobry czas jest okresem pielgrzymki. Nie takiej pielgrzymki, do której przebycia trzeba liczyć kilometry i trzeba zastanawiać się, jakim środkiem lokomocji tam się udać. Nie. To pielgrzymka duchowa. Papieskie orędzie na ten czas Wielkiego Postu bardzo, ale to bardzo wyraźnie to właśnie podkreśla. Czytamy tam: rozpoczynamy doroczną pielgrzymkę Wielkiego Postu. To ważne, że w papieskim orędziu mowa nie tylko o jakimś okresie czterdziestu dni, tak jakby Wielki Post miał polegać na oglądaniu mijających dat w kalendarzu. To ważne, że użyte jest wyrażenie pielgrzymka. Bo pielgrzymka to coś, co musi się rozpocząć, co musi trwać i co ma doprowadzić nas do celu. To pielgrzymowanie zintensyfikowane, mocniejsze w czasie Wielkiego Postu ma mieć trzy cechy. Po pierwsze, wyruszyć. Jakie to ważne. Wszystkie te sceny z Ewangelii nam się przypominają, kiedy Pan Jezus powiedział: pójdź za mną. Wszystkie te sceny, w których czytamy, że ktoś rzeczywiście wstał i poszedł za nim. To jest Środa Popielcowa. Powstać i wyruszyć w drogę. Powstać i rozpocząć, podążać. W czasie wielkopostnym szczególniejszą uwagę zwracamy jako lud Boży na te czytania ze Starego Testamentu, które mówią nam o wędrówce Bożego ludu.
I to drugi aspekt naszego nawrócenia czterdziestodniowego. Jest to nawrócenie wspólne. Czyż nie gdzieś aż do głębi serca przyjmowało nas to wezwanie z księgi proroka Joela: dmijcie w róg na Syjonie. Dajcie sygnał, dajcie znać. Niech pokutują, niech dają znaki pokutowania i młodzieńcy, i panny, i starcy, i kapłani, wszyscy, cały lud Boży. Niech dają znaki pokutowania, niech dotrze do nich wtedy sygnał rogu, jak to było w zwyczaju dwa i trzy tysiące lat temu. Czy dzisiaj obwieszczenie Środy Popielcowej. Odbywać tę pielgrzymkę razem, podążać jak kiedyś lud Izraela do ziemi obiecanej. Wyruszenie w drogę wspólne to owszem, tak jak to dzisiaj widzimy, ci, których zwołało to święte przynaglenie w sercu, powstańmy, pójdźmy do domu Pana, ale to też rozglądanie się wokół nas ewangelizacyjne. By ta wspólnota, która idzie ku nawróceniu, była wspólnotą też dzielenia się z tymi, którzy nie wiedzą, z tymi, którzy za mało się przyjmują, z tymi, którym nikt nie powiedział, z tymi, do którego wezwanie tego świętego rogu, jak z księgi Joela, nie dotarło. Nie jako samotni podróżnicy, ale w mocy Ducha Świętego jako wspólnota. I wreszcie, co niesłychanie ważne w roku jubileuszowym, wyruszamy w drogę nadziei. Tak, pielgrzymowanie, które ludziom tego świata kojarzy się z czymś przykrym i na tym właściwie kończą. Tak zwykle wygląda pojmowanie umartwienia, wyrzeczenia przez ludzi, którzy nie są we wnętrzu wspólnoty Pana Jezusa, wspólnoty wędrujących uczniów. Widzą może to, co zewnętrzne, że sobie czegoś odmawiamy albo przed czym się powstrzymujemy. Tymczasem my bardziej widzimy nadzieję widniejącą już na końcu. Zawsze, muszę się przyznać osobiście, porusza mnie do głębi serca ta przepiękna, pełna mocy modlitwa, tak zwana kolekta mszy świętej, to ta na początku, która już nam towarzyszyła, ta, w której modlimy się jako lud Boży, ksiądz przewodniczący liturgii zawsze wypowiada to głośno po to, by i nasze serca zostały tą modlitwą porwane i napełnione energią ku przyszłości. Tam mianowicie, gdzie ksiądz zawsze się modli w środę popielcową: Panie Boże, Umocnij swój lud i dodaj nam sił do walki ze złym duchem. Tak, o to się modlimy. U początku Wielkiego Postu modlimy się o siłę do walki. I to nie walki przegranej, nie walki bezproduktywnej, do walki zwycięskiej. Przedziwna dynamika Wielkiego Postu ma jakby podwójne ostrze. Z jednej strony zachęca do tego, by no, samemu pokutować, by samemu wejść, powstać, ruszyć w drogę, by podjąć wszystkie nawróceniowe i wyrzeczenia i wszystkie nawróceniowe czyny czekają nas we wspólnocie parafialnej, rekolekcje, nadsłuchiwanie Bożego Słowa. To wszystko, co podejmujemy sami, swoimi postanowieniami, ale w tej przedziwnej dynamice Wielkiego Postu, tak z tygodnia na tydzień z jednej strony wzrastamy, oczyszczamy nasze serca, ale z drugiej strony odkrywamy coraz bardziej, że to wszystko jest mało. To wszystko jest mało nie dlatego, że za mało pościliśmy i za mało się modliliśmy. To wszystko jest mało dlatego, że nasze ludzkie siły nie wystarczą, żeby odnieść zwycięstwo w walce ze złym duchem. Przedziwna dynamika Wielkiego Postu prowadzi nas do Wielkiego Tygodnia. Już tam na horyzoncie widnieje. W duchowym horyzoncie już widzimy jutrzenkę Wielkiego Tygodnia i Triduum Paschalnego, gdzie się dowiemy ostatecznie, że zwycięstwo odnosi w nas, w Kościele, Jezus Chrystus. To On odnosi zwycięstwo i to On jest ostatecznym spełnieniem tej modlitwy. Udziel nam mocy, udziel nam siły do zwycięskiej walki ze złym duchem. Tą siłą, tą mocą jest Jezus, Jego krzyż i Jego zmartwychwstanie. Dlatego w papieskim orędziu na Wielki Post w tym roku jest o nadziei. Jest. Został tam zamieszczony przez papieża Franciszka taki długi fragment z papieża Benedykta. To się nazywa tradycja Kościoła. Pokolenie pokoleniu głosi chwałę Boga. Pokolenie pokoleniu. Tradycja Kościoła. Cytat z papieża Benedykta. Potrzebujemy tej pewności, dzięki której możemy powiedzieć: ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, Ani moce, ani co jest wysoko, ani co głęboko, nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Jezusie Chrystusie. To z listu do Rzymian. To z tego samego listu, z którego pochodzi też i fragment mówiący o nadziei, która nie może zawieść. Z tego samego listu, gdzie tuż obok napisał święty Paweł, że we wszystkich przeciwnościach jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Więcej, bo zwycięzca to ten, który patrzy na innych, mówiąc, jestem lepszy od nich, bo zwyciężyłem. A być więcej niż zwycięzcą oznacza czuć się członkiem zwycięskiego Kościoła. Tego, który zwycięża mocą Chrystusa, zwycięża nad grzechem, niewiarą, gnuśnością, ostatecznie zwycięża, odnosi zwycięstwo nad śmiercią. Droga Wielkiego Postu aż tak daleko sięga i aż tak daleko ma nas zaprowadzić. Ale to u końca, to tam, gdzie jaśnieje już jutrzenka zmartwychwstania u kresu, przygotowujemy się do świąt wielkanocnych. Na razie początek drogi. Na razie początek drogi, który, no jak to zawsze początek, jest trudny. Przypominamy sobie naszą ludzką kondycję, przypominamy sobie, że nie na własnych zasobach polegamy. Przypominamy sobie dziś sposób bardzo dramatyczny, przez posypanie głowy prochem. Prochem jesteś i w proch się obrócisz. Tak napisano w świętym Słowie Bożym. To też słyszymy na każdym pogrzebie. I słyszymy zaraz zapewnienie, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Posypanie głowy popiołem z wezwaniem nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, czyli w dobrą nowinę zwycięstwa. Zwycięstwa w Chrystusie. Ten dramatyczny znak posypania popiołem dobrze czynimy, jeśli trochę tego popiołu weźmiemy, zaniesiemy tym, którzy są chorzy, tym, którzy nie mogą przychodzić z powodu różnych chorób, dolegliwości. Tak, to też ewangelizacyjny znak. To też wyjście naprzeciw, który nas zachęca do pewnego rytmu. A ten rytm jest rytmem trojakim. I przypomniał o tym Pan Jezus w Ewangelii, że Wielki Post, choć to dobra nazwa, to tylko jedna z trzech nazw. Bo Pan Jezus powiedział oprócz postu, To czas także wielkiej modlitwy. Kiedy się modlisz, wejdź do swej izdebki i tam właśnie módl się Ojcze Nasz, czy tymi słowami modlitwy pańskiej, czy na wszystkie inne możliwe sposoby. Wielki Post czas także wielkiej modlitwy. I to czas także wielkiej jałmużny, dzielenia się. To słowo jałmużna w języku polskim takie trochę mało przejrzyste, co by to miało znaczyć. Ono pochodzi wprost z języka greckiego, gdzie oznacza po prostu czyn miłosierdzia. Dlatego w jałmużnie najcenniejsze nie to ile dam, żeby pomóc brata, siostrę, bo wtedy milionerzy dawaliby większe jałmużny niż my, którzy milionerami nie jesteśmy. Nie. Ile serca, ile życzliwości. Nawet ten, kto nie ma, już nie mówię milionów, może nawet złotówek nie ma, może dać dar obecności, dar uśmiechu, dar tego, że ktoś się dowie, że dobrze, że jest na świecie, bo ja się cieszę jego obecnością. Wielki Post to także czas wielkiej jałmużny. Wielka jałmużna, Wielki Post, wielka modlitwa. Takim trojakim rytmem wyruszamy w drogę. Zauważmy też więc koniecznie, gdy będą ogłoszenia w Kościele dotyczące rekolekcji, bo to jest nasza odpowiedź na to wezwanie: dmijcie w róg te Syjonie. Usłyszcie słowo, tak, to, o którym dzisiaj po tak długiej przerwie mówiliśmy, wołając do Boga: chwała Tobie, chwała Tobie, Słowo Boże. Usłyszmy, kiedy będą ogłoszenia o tych przygotowaniach na drodze katechumenalnej do chrztu osób dorosłych. Dobrze jest w tym uczestniczyć. To nam przypomina naszą katechumenalną drogę. Przypomina, że chrześcijanami nie jesteśmy dzięki naszym zasługom, tylko z daru, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Nie z uczynków, z wiary jesteśmy zbawieni przez łaskę Jezusa Chrystusa. Chwała Tobie, Słowo Boże. Niech więc czas Wielkiego Postu będzie czasem otwierania ucha na Słowo, niech będzie czasem otwierania serca na Słowo, tak by spełniały się na każdym z nas z osobna i na całej wspólnocie te słowa Pana Jezusa: wyszedł siewca siać, a gdy siał, ziarno padło w różne miejsca. Ale zdarzało się też, że padło na ziemię żyzną i wydało plon stokrotny.